Chciałam tutaj ująć, żeby tak dobrze było widać, jakie on ma nóżki, ten gołąbek. To są takie kikutki, spłaszczona na nich skóra, przylepiona. I taki smutniaczek dzisiaj, coś mi nie ma tak humoru, taki trochę smutny. Pokaż się, kikulek. To tak krótką wersję zrobiłam filmu, a to drugą wersję, żeby pokazać takiego gołąbka. Ile on musiał biedny chodzić z tymi nóżkami, akurat no nikt go nie widział, nikt mu nie odplątał tych nóżek. Paluszki się amputowały na pewno od sznurków. No i teraz to nie są, no one są trochę brudne, ale on ma takie właśnie przyklapnięte taką skórę i tak chodzi na tych kikusiach. Takie nóżki ma. Dzisiaj taki cały mokry. To jeszcze raz opowiem, że ja go jesienią spotkałam pierwszy raz. I tak teraz zimą, jak był taki tydzień mroźny, to on siedział u mnie. Tak się po prostu wzmocnił, no i po co miał na tym mrozie tam sobie jeszcze te biedne, marne kikutki odmrażać. I teraz też zapowiadają się opady, troszeczkę mróz. A on dzisiaj taki mokry, ten brzuszek, nie wiem gdzie on tam w kałuży chodził, gdzieś tam sobie się pomoczył, mokry taki. I ja go wzięłam i trochę sobie odpocznie. Kikuś jak mi widzi, to ja zawołam Kikutek, Kikutek i on biegnie, żeby trochę sobie pojeść. No i teraz będzie odpoczywał i będzie tutaj u mnie trochę. Parę dni. Zobaczę jak z pogodą. Zawsze go znajduję w jednym i tym samym miejscu mniej więcej. Co jakiś czas go tam wspieram ziarnem. Bardzo lubi kukurydzę. Takie duże ziarka. A tutaj ma różne, różne. I sobie będzie jadł i się wzmocni. I te nóżki takie ma jak widać. Ale też sobie radzi. Na pewno jak się trochę podje sobie, to już będzie z niecierpliwością czekał, żeby go znowu wypuścić. Tak. Taki kikuś. Kikulek. Jak spokojnie siedzi, już się tak oswoił. Zajada sobie ładnie. A już on dzisiaj jest tutaj u mnie, pół dnia siedzi, także pojadł sobie. Ale teraz przyszłam do domu, to też będzie jeszcze sobie jadł. Pociecha taka mała.